Jakiś miesiąc, może 2 miesiące temu nagrałem modyfikację It's Not Real. Świat mi się kompletnie zgubił, nie wiedziałem, gdzie on jest, możliwe, że go usunąłem, to jest bardziej, bardziej możliwe. Ale stwierdziłem, że nagram od początku tą modyfikację, tylko że z innymi trochę modyfikacjami. Urozmaicić trochę ten świat. Tak czy siak możemy chyba zaczynać. Dobra, na szczęście ściągnąłem, dobrą modyfikację ściągnąłem na szczęście. Teraz tak, znowu zanim zaczniemy, mam znowu katar. Tak, mam katar znowu, niestety. Ja nie wiem, dlaczego mam katar. Zawsze kiedy nagrywam, mam katar. Może jestem uczulony na nagrywanie Minecrafta, nie wiem, jedno z dwóch. Tak czy siak zacznijmy w końcu grę, bo kurde, ja przez cały czas biegam, gadam farmazony jakieś. Chociaż jeszcze nie gadam farmazonu, zaraz mi się zacznie, bo zaraz dopiję kawę. I zaraz zacznę gadać farmazony. I zrobię może faktycznie pierwszy film na poważnie. Tak? Przez cały czas robię bekę z każdej rzeczy, która się pojawi w horrorze. A ja potrzebuję tutaj utrzymać klimat, żeby wam się dobrze oglądało. Żebyście się ewentualnie wystraszyli. Ale nie wiem, czy jest możliwe, bo wy tam twardzi jesteście, to wam się nie uda wystraszyć chyba, a bardziej mi się nie uda wystraszyć was. Ale dobra. Trzeba tak, znaleźć wioskę, zresztą jak zawsze. W ogóle myszka mi się zepsuła, tą, którą miałem, niestety. I teraz gram na takiej zastępczej, więc mogę trochę nie ogarniać Minecrafta, bo ona jest trochę stara i on może chyba trochę nie działać delikatnie, mi się wydaje. Jak tylko skopię, zrobię sobie narzędzia, to jeszcze przydałoby mi się znaleźć żelazo i trochę węgla. I faktycznie pójść odnaleźć sobie wioskę, prawda? To jest najbardziej chyba prawdziwy, normalny jakby scenariusz rozgrywki, tak mi się wydaje, nie jestem pewien. A weź mi, kurde, ale mnie to denerwuje to myszka, nie? Ja nie mogę, muszę sobie kupić nową teraz jakoś. Czekaj, o, dobra. No, nie, nie to, po co mi chochla? Nie chochla. Chochoł, ten, motyka, po co mi motyka? Co ja motyką zrobię niby? Nie będę se farmy robił, no. Za łeb. Już mi się psuje wszystko, już psuje rozgrywkę, już mi się... O! Co to było? Co to było?
Jakie ciary mam, człowieku? Ale... Nie podoba mi się. Ale, tego nie było. Nie było takiego czegoś ostatnio. Ale jak, człowieku, to czekaj, żebym się wystraszył. Co to było w ogóle, człowieku? A, i teraz tak, co do FNAFa, bo też dawno nie nagrywałem FNAFa. Na spokojnie, jak ogarnę sobie czas, ogarnę sobie tam filmy niektóre, to na pewno wrócę do nagrywania FNAFa. O to nie musicie się bać, bo na pewno chcecie, żebym dalej prowadził tą serię. I dalej będę nagrywał FNAFa, tak, bo mi się podoba, ja chcę sobie wrócić do jakby ciągłego nagrywania tego. Czekaj, bo to... Ten gościu mi wyszedł jak ubijałem sobie świnkę. Więc ja się boję, że jak teraz będę ubijał sobie w ogóle zwierzęta jakiekolwiek, to będzie mi dalej wyskakiwał. Albo i nie. Więc albo to coś się ukrywa w zwierzętach, albo to był po prostu przypadek jakiś. I to będzie się tak częściej respić, tylko po prostu randomowo kompletnie. I muszę uważać na to, żeby ten gościu mi się przypadkiem nie zrespił, nie? Bo ja nie chcę się, że tak powiem, obestrać. Natomiast ten kamień, dobra, teraz wykopię kamień, zrobię sobie od razu piecyk i potrzebuję jeszcze węgla, żeby zrobić sobie pieczonego schaba. Coś pieczoną baraninę. Oj, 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 dobra, to jest quipa. Wywalaj. Pasza won. Ała. To mogę sobie... O, tu jest węgiel jeszcze. Trochę węgla mam już, więc będę mógł sobie zrobić już pochodnie. Tak mi się wydaje. Okej, weź mi tutaj włóż, niech się przepala. A z tego zrób mi patyki. O. Cyk. Cyk. Nie, nie, nie aż tyle, ty, czekaj. Tyle mi powinno wystarczyć, nie? Ma 4 pochodnie, bo tutaj jest tak. Nie, żelazo. Nie ruda, miedzi, tylko żelazo. O, właśnie, żelazo, żelazo, tak. To mi się przyda. Fajnie. Mam na łopatę, człowieku. Super. Tam jest żelazo. Dobra. Sobie to żelazo wezmę, ale mała ta jaskinia jest w sumie, aby tak patrzeć. Jest bardzo mało ta jaskinia. Tu jest więcej chyba żelaza, tak, tu jest więcej żelaza. Dobra. Kozacko. Czy to jest coś jeszcze? Tak? Nie. To już nic nie ma. Możemy wychodzić chyba stąd już. Nic tu więcej raczej nie znajdę. Tak mi się wydaje.
Ewentualnie jeszcze szkieleta znajdę. Idźmy spać. I rano zobaczymy, co dalej, jak zawsze zresztą. I będziemy dalej chyba szukać po prostu jaskini, prawda? W sensie nie jaskini, tylko będziemy dalej szukać sobie wioski. Dobra. Może po prostu pójdę przed siebie. To jest najlepsze chyba wyjście, żeby po prostu iść przed siebie, nie? Pamiętajmy, że to mogły być dźwięki jaskiniowe. Nie wcale, to wcale nie musiało być ten horror mod, to mógł po prostu być, mogły być jaskiniowe dźwięki, jakby wiadomo, to wszystko ma swoje wyjaśnienie. A to jest chata duża. To jest spora chata. To do niej sobie wejdziemy, zabierzemy sobie rzeczy z tej chaty i idziemy dalej. Są drzwi otwarte? Czego drzwi nie zamykać? Przewiew jest! Zamknij te drzwi. Dobra. Do góry wejdź, tu nic nie ma. Tutaj. O, ile jabłek! Ile jabłek, dobra. Kozacko. Tutaj jest wełny, dobra, to nie chcę wełny. Coś może na górze jeszcze być. Nie! Ja się zawiodłem, nie? Ale dobra, czekaj, może tu coś jeszcze jest? O właśnie, chlebki, chlebuszki, dobra, i tu, i może tu coś jeszcze jest, bo to mi zamknął, kurde, przejście, ale tu nic nie ma, dobra. Wychodzimy stąd. Idziemy, może pójdźmy sobie w tamtą stronę. W stronę tamtych drzew, chyba są drzewa wiśni, czy jakoś tak, wiśniowe takie, nie? Są. Są takie japońskie typowo, bo te kwitnące wiśnie, czy jakoś tak, one właśnie są no, w Japonii, tak mi się wydaje, są takie typowe chyba dla Japonii. Nie jestem pewien, ja nie jestem. Nie znam się za bardzo. Jak tylko myślę o ubijaniu zwierząt i że coś może mi z tego wyjść. Nie mięso, tylko jakiś gość, jakiś duch. Nie? Tu różnie bywa. Dobra. Jezu, to ci nie rób tak. Drzewo kwitnącej wiśni, o. Coś takiego to było. Jakoś to się nazywało, nie pamiętam już. Ale chyba właśnie tak się nazywało. Chociaż nie wiem. Ja się nie znam. Tylko że ja dalej chodzę tutaj przez cały czas. Po jakichś w ogóle zadupiach. I nie ma żadnej wioski wokół. Dlaczego?
Dlaczego?
I znowu góry. O, jest wioska! Naprawdę wioska jest? Czekaj. Tam jest Hawira kolej.
Tam coś się pojawiło, bo mi się wydawało, nie wiem. Tam jest kolejna jakaś hawira, ale to jest wioska, tak? A nie, to nie jest wioska. To jest jakiś domek po prostu. Domek nad przepaścią, rozumiesz to? Dobra. Dobrze. Tam jest hawira, kolejna. I to nie wioska. Tutaj jest więcej chleba, dobra. To mi się nada, ten chleb. Tu są ziemniaki, w sensie ziemniaki. No, jabłko. Jabłko jabłkowe. A tam coś jest może? Nie. No mówiłem, że same zadupie tutaj jest. Pustkowie i tyle, nic tu nie ma więcej. Ale to będę mógł się chyba przespać, prawda? Czekaj. Okej, więcej chleba. Dobra, to mi się nada. Tutaj więcej wełny, to mi się nie nada. Tutaj jest... O, węgiel! Węgiel to... Węgiel sobie wezmę, spoko. Sorry, że się zacinam, ale ja nie wiem, czy miałem tak, że... Nie wiem, czy wy też tak macie, że macie dni, w których mówicie perfekcyjnie, a macie dni, w których po prostu nie możecie się wysłowić w ogóle. Ja nie wiem, od czego to zależy, nie? Na przykład teraz nie mogę się w ogóle wysłowić tak normalnie, logicznie, żeby każdy mnie rozumiał. To jest bez sensu, ja nie wiem, czemu tak jest. Może przez ten katar. Albo przez to coś, co się właśnie zrespiło. Ale to ma za zadanie mnie chyba tylko po prostu przerazić, przestraszyć i tyle. Jakby nic za bardzo mi nie zrobi, prawda? Bo mi krzywdy żadnej nie zrobisz, nie? Czymkolwiek, kimkolwiek właściwie jesteś. Bo... Ej, dobra, tam coś było. Ty! It's all in your head. In your head. Ej, tam coś bez kitu lewitowało. Ty, to. Okej. Okej, dobra. Okej, teraz mam faktycznie ciarę, nie? Teraz faktycznie mam kurde ciarę, człowieku. Okej, tego się nie spodziewałem, nie? Pa, zaprzyjaźnij się. <laughs> Polubili się chyba. Czekaj. Ty, on za nim chodzi, ty, pa. On go... Czy oni są w jakiejś symbiozie, kurde, co jest? Czy oni razem chodzą przez cały czas? To jest jakiś jego brat bliźniak, ty, co jest? O, teraz się pokłócili. Ale zaraz kot wróci. On też wróci. Albo jaką ma czapkę w ogóle fajną? Nie. Jednak tylko... Kot jednak... Kot wraca jednak. Dobra, kot jednak... Ale jednak nie wrócił, dobra, nieważne. No teraz tak, byłem tam, prawda? Tam gdzieś byłem.
Teraz mogę iść dalej tędy. Mogę iść. Po prostu idźmy jak na razie lądem. Ewentualnie przypłynę sobie wodą gdziekolwiek, gdzieś daleko stąd, na jakiś inny faktycznie normalny ląd i może tam wtedy coś ciekawego znajdę, mam taką nadzieję. I byle nie zagrożenie jakieś dziwne, bo nie chcę znaleźć, kurde, problemów sobie szukać, nie? To może sobie przejdę za tą górę i może coś się pojawi. O!
Gówno.
Ale może tu jakaś wioska faktycznie będzie, nie wiesz tego. Tam może, bo tam widzę już takie pole jakby po prostu. Więc na polu powinna być jakaś wioska, nie? Jakby w takim pustkowiu jakby. No właśnie, postępy, czekaj. It's not real. A dobra, to jest przez cały czas to samo. Wszystko jest w twojej głowie. Okej, super. Czyli po prostu jest czyli to jest modyfikacja o tym, że jestem chory psychicznie. Super! Kozacko, jak ja lubię takie modyfikacje, wow! Ale są dynie, czyli gdzieś w pobliżu będzie wioska. Na pewno. Ty no nie gadaj, że to wioski w ogóle nie będzie. O, czekaj, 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 jest wioska. O, dobra, perfekcyjnie, jest wioska, dobrze.
To mi się podoba. O to chodzi.
Jakoś wystarczy się tam jedz to, debilu. I teraz wystarczy się tam jakoś tylko przedostać. Czy to możesz zjeść w końcu to jedzenie? Dziękuję. I teraz wystarczy się tylko tam jakoś przedostać. To jest w ogóle kopalnia, nie? Nie. Co tam robi deski? Co tam deski robią? Okej, trochę dziwne, dobra, nieważne. Czyli tam są jakieś pewnie kopalnie, tylko po prostu jest zakopana dziwnie, nieważne. Z generator świata jakby... Generator świata jakby nie zawsze działa tak, jak powinien, nie? Okej, dobra. Tutaj są domy. O kurde, ale zdanie, to są domy, nie? Wow. To jest golem, będę mógł sobie go ubić. Dobra. Z tego zrobię sobie potem siekierę żelazną. Dobrze, chociaż mam dwa żelaza, to jakby nic sobie z tego nie zrobię. Mamy jabłko, ale jabłko też sobie wezmę. Przy okazji mogę tu wrzucić jakieś takie badziewia, nie? Jakieś śmieci, czyli to mogę to. Czekaj, weź sobie ziemię. Dobra. Chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Dobra, już myślałem, że mi się nie wybuduje, nie? Opa. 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 Dobra. Mam 3. No trochę bida w kraju, nie? Nawet golem jest biedny. Okradli go z żelaza, nie? Tutaj jest... O! To sobie wezmę w sumie. Już w końcu nie chodzę na bosaka. Ło.
Okej, dobra. Coś się zaczyna w końcu dziać, mi się wydaje, wiecie? I to całkiem mocno coś się zaczyna dziać. I to mi się nie bardzo podoba. Albo na odwrót, to mi się bardzo podoba. Bo będę miał co wstawić na miniaturkę. Ten gościu coraz częściej w ogóle się respi, nie? Jakby ten czarny gościu. Kimkolwiek właściwie jest. Ten ktoś. W sensie on się nazywa It's Not Real, więc jakby on nie jest prawdziwy, jakby nie patrzeć. Po prostu moja psychika sobie nie radzi z samotnością w tym świecie. Trochę mięska też mam. Kurde, on chyba tam znowu był, ale nie jestem pewien. Jakby wiedziałem czarną poza, czarny kontur, ale nie wiem, czy to był faktycznie on, czy krowa. Nie wiem. Dobra, to jest... Gdzie jest jakaś jaskinia? Tu nie ma żadnej jaskini wokół. Chyba że tam było, ale ominąłem. Tu jest zejście do jakiegoś krateru. Okej, tu jest szkielet, tu nie podchodzę. Co tam robi bedrock? Ej, czekaj, tam jest bedrock jakiś, ty. No. I to nad moją wioską jest jakie czary, mam uspokój się, to jest tylko bedrock, człowieku, to jest tylko blok jeden, no. Co jest? Bez kitu jest bedrock jakiś. Tylko że zobaczcie, że jest akurat nad moją wioską i chyba nawet... W sensie, no wiecie, wokół po prostu mojego Jedz to toć! Po prostu chyba to jest wokół mojego łóżka. Możesz to jeść? Dziękuję. To jest po prostu chyba wokół mojego łóżka, nie? Bo ja spałem tutaj? Nie. Czekaj. Ej, co jest bez kitu? O Jezu. Ty, to jest dosłownie chyba nad moim łóżkiem ten bedrock. Ej, no. Bo ja tu spałem, nie? Tak, patrz to. O nie, to jest dosłownie nad moim łóżkiem, ty. Ten bed... Oj, kurde. Ale lipnie. Okej, nie tego się spodziewałem, nie? Że tak to będzie wyglądać. Czekaj. Tam jest jakaś jaskinia jeszcze. To tam sobie możemy podejść. Może coś tam ciekawego znajdę, mam taką nadzieję. Ej, co jest? Czekaj! Zniknął ten bedrock. No pa. Ej, nie ma go!
Co jest z tą modyfikacją? Nie... Ej! Co jest? A! Już mnie goni mnie to! Goni mnie! No to leci za mną! Czemu to za mną leci? Ej, czekaj! No pogadajmy może, nie wiem, co jest? Czemu to za mną leci? No co mi to zrobi? Czekaj, no nie mogę stać w miejscu, czekaj, ej! Już nie leci. Nie? Nie, już nie. No da! To przez bloki przelatuje, no nie mogę, no co mam zrobić niby? On mnie zabija jak to, co, utłucze mnie. No co ja mam zrobić? No ty, no halo. Jak to przez bloki przelatuje, to przez ten bedrock pewnie tam u góry. No nie wiem, sprawdzić, co mi to zrobi, to coś raczej mnie utłucze albo jumpscare będę miał. Krowa! Krowa, pamiętaj. O Jezu, dobra. Okej. Okej, dobra, to tylko mnie chyba uderzyło, dobra. Nic na górze nie ma? Nie. Okej. Coś jest straszniejsze, to jest takie... To nie jest jakby straszne, że straszne, nie? Tylko to jest taki bardziej taki nietypowe. Czyli to właśnie taki horror, jaki ja lubię, no. Jestem ciekaw, czy tych potworów jest tutaj więcej, czy to wszystko, co ta modyfikacja ma do zaoferowania. Ale mam nadzieję, że to jest więcej potworów, które czyha na mnie gdzieś tam w nocy albo w jaskiniach, nie? I mam nadzieję, że ta moja schiza w tej modyfikacji będzie się pogłębiać i tu będzie więcej potworów niż mi się tylko wydaje.